Tomasz Jaroszek, Inwestor T V i Spółka przed debiutem. Dzisiaj przyjrzymy się firmie Summa Linguae, która na rynku tłumaczeń powiedziała głośno i odważnie: czas na konsolidację. Poznajmy historię tej firmy.
Szacowana wartość rynku tłumaczeń na świecie to około czterdziestu miliardów dolarów. W Polsce wartość rynku to miliard złotych. Jednak nasz rynek jest bardzo rozdrobniony. Ponad sześćdziesiąt tysięcy podmiotów to w większości jednoosobowe firmy. Konsolidacja wydawała się nieunikniona. Summa Linguae S A to firma, która jako pierwsza odważyła się głośno powiedzieć o konsolidacji rynku tłumaczeń. Po kilku latach pracy i przejmowania spółek nadszedł czas na wejście na rynek giełdowy. Zobaczmy, jak wyglądało tych kilka lat dynamicznego rozwoju przed wejściem na parkiet. We wrześniu dwa tysiące jedenastego powstaje Summa Linguae. Już w listopadzie tego samego roku następują pierwsze przejęcia. Spectralink to krakowskie biuro tłumaczeń, które specjalizowało się w obsłudze klientów głównie biznesowych. A Busy Bee Translations to biuro tłumaczeń z Warszawy zapewniające usługi tłumaczeniowe przede wszystkim instytucjom administracji publicznej. Wrzesień dwa tysiące trzynastego. Przejęcie C L S Contact, biura z Warszawy, jednego z wiodących dostawców usług tłumaczeniowych dla instytucji krajowych. W styczniu dwa tysiące czternastego roku firma przejmuje I T G, mniejsze biuro tłumaczeń z Warszawy. Sierpień dwa tysiące czternastego i kolejne przejęcie, dwa internetowe biura tłumaczeń, Texteo kropka p l i Transmart kropka p l. Po wdrożeniu autorskiego systemu Transmart możliwe jest tłumaczenie bardzo dużych ilości wystandaryzowanych tekstów w krótkim czasie. System wspomaga tłumaczenie polsko-angielskie. Marzec dwa tysiące piętnastego. Spółka ma już trzydziestu pracowników i tysiąc dwieście współpracujących tłumaczy. Summa Linguae oferuje tłumaczenia w ponad siedemdziesięciu językach, a z jej usług skorzystało już tysiąc czterysta klientów korporacyjnych. Po dwóch milionach przetłumaczonych stron i ponad stu tysiącach godzin tłumaczeń ustnych, czas na kolejny krok i wejście na rynek kapitałowy.
Misję i wizję Summa Linguae widzę przede wszystkim w trzech perspektywach. Przede wszystkim jesteśmy ekspertami w dziedzinie tłumaczeń, lokalizacji i komunikacji międzykulturowej. Łączymy, jesteśmy pionierem konsolidacji rynku usług tłumaczeniowych w Polsce, przez co łącząc doświadczenie i ekspertyzę przejmowanych biur, staramy się dzięki również nowoczesnym technologiom, które rozwijamy, zapewniać naszym klientom możliwie najlepszej jakości tłumaczenia w możliwie najkrótszym czasie. Drugą perspektywą Misji naszej firmy jest na pewno rozwój naszych pracowników. Nasi pracownicy są dla nas największą wartością. Staramy się codziennie dbać o ich rozwój, oferując między innymi pełen pakiet szkoleń. Chcemy, żeby środowisko pracy w naszej firmie było dla nich naprawdę przyjazne. Trzeci zakres, nowy dla nas, to zakres e, transparentności, jakby rozwoju na rynku kapitałowym. Chcemy być spółką o wysokich standardach e, polityki informacyjnej. Chcemy wzorować się na amerykańskich podmiotach naszej branży, które oferują inwestorom bardzo szeroki zakres em, komunikacji, raportowania e, e, i, i informacji o spółce. Chcemy wyznaczać tutaj nowe standardy na rynku polskim. To jest dla nas, dla mnie osobiście pewien, pewien priorytet. Wizja naszego rozwoju jest dla mnie od samego początku bardzo jasna. Chcemy być największym polskim biurem tłumaczeń, jednym z większych w tej części Europy. Chcemy wyznaczać pewne standardy jakościowe w branży, ale również i przy, przy dużej skali zachować elastyczność charakterystyczną mniejszym przedsiębiorstwom. Chcemy być dostawcą usług tłumaczeniowych dla dużych korporacji i firm, ale również nie zapominać i o tym kliencie, dla którego dzisiaj tłumaczymy kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt stron miesięcznie, który codziennie nas poleca swoim, swoim partnerom. Chcemy być również e, obecni na rynkach międzynarodowych. Planujemy akwizycję za granicą. To trochę dalsza perspektywa, jednak zawsze mamy ją, mamy ją z tyłu głowy. Ta wizja naszego rozwoju była dla nas od początku bardzo jasna. Wielu w nią nie, nie dowierzało, przedstawiając naszym, mo, moim wspólnikom w roku dwa tysiące jedenastym, początkiem roku dwa tysiące dwunastego, kiedy zakładaliśmy Summa Linguae, pewną wizję rozwoju. Dzisiaj jesteśmy w pierwszej piątce biur tłumaczeń w Polsce. Planujemy, mamy już praktycznie ustrukturyzowaną kolejną akwizycję, która, miejmy nadzieję, postawi nas na pierwszym miejscu. Kończymy, kończymy zapinanie finansowania na tą, na tą akwizycję. Myślę, że ta wizja dzisiaj jest coraz bardziej realna. Tak naprawdę zaraz, mam nadzieję, będzie, będzie faktem.
Jestem założycielem i pierwszym właścicielem spółki Transmart kropka p l, która została przejęta przez Summa Linguae w zeszłym roku. Nasza spółka zajmowała się dwoma grupami usług. Pierwszą grupą były usługi tłumaczeniowe prowadzone na, dla małych biur tłumaczeń w Polsce jako podwykonawca. Drugą grupą usług były usługi związane z systemami wspomagania tłumaczenia, które od samego początku naszej, naszego istnienia rozwijaliśmy. W ramach transakcji y, przejęcia spółki przez Summa Linguae y, usługi y, wspomagania tłumaczenia tekstu zostały wydzielone ze spółki, a przedmiotem transakcji były usługi tłumaczenia tekstu. Jeżeli chodzi o cały proces przejęcia, był on bardzo dobrze przemyślany i trwał bez mała rok. Zaczęło się od negocjacji całej umowy inwestycyjnej. Cały ten proces trwał około pół roku. Przez kolejne pół roku trwało przejmowanie działalności przez Summa Linguae. W ramach tego procesu przez cały czas uczestniczyłem w pełni w, w zapewnieniu, że, że spółka będzie bez żadnych przeszkód dalej funkcjonować w nowej strukturze.
Fundamentami firmy jest siła konsolidacji branży, ale i dywersyfikacja klientów, która zapewnia bezpieczeństwo i stabilne zyski. Potencjalni klienci to instytucje publiczne, małe i średnie przedsiębiorstwa, organizacje i stowarzyszenia, instytucje i podmioty zagraniczne, klienci indywidualni, korporacje. Do tej pory współpracowali z takimi firmami jak Conrad Electronics S E, K P M G, Asseco, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Środowiska, Ministerstwo Zdrowia czy też A T V Polska, zwycięskiego teamu tegorocznego rajdu Dakar.
Summa Linguae rośnie generalnie dwoma ścieżkami. Przede wszystkim rozwijamy się organicznie. Rozwój organiczny to znowu dzieli się na kilka obszarów. Jesteśmy bardzo mocni dzisiaj w zakresie przetargów publicznych w Polsce. To praca naszego zespołu, konsekwentne zdobywanie nowych zamówień, nowych, nowych postępowań. Mamy tutaj szerokie kompetencje. Drugim kanałem, przed, kanałem rozwoju, gdzie przed nami jeszcze dużo wyzwań, to rozwój, e, nad, praca nad klientem komercyjnym, nad którym codziennie pracuje nasz, nasz dział sprzedaży. Tutaj mamy klientów e, komercyjnych, klient, duże korporacje, duże firmy, również i mniejszych przedsiębiorców. I to jest dla nas bardzo, bardzo ważne, że też klient w przeciwieństwie do klienta przetargowego generuje nam trochę większą marżę. W tym zakresie znowu rozwijamy pewien nowy kanał dystrybucji. Chcielibyśmy zostać podwykonawcą dla mniejszych i większych zagranicznych biur tłumaczeń. Ostatnia akwizycja, której dokonaliśmy, spółka Transmart, była niejako dla nas pewnym nowym otwarciem, ponieważ właśnie ta spółka specjalizowała się w obsłudze mniejszych biur tłumaczeń. Otworzyło nam to drzwi do, do, do tego, żeby stać się podwykonawcami dla mniejszych, dla mniejszych podmiotów z branży. Te podmioty nie boją się nas, one widzą nasz potencjał, widzą potencjał w skali naszego przedsiębiorstwa, ponieważ potrafimy im zaoferować tłumaczenia w cenie nieosiągalnej dla mniejszych, dla mniejszych podmiotów. Z drugiej strony walczymy też o klienta zagranicznego, większego od nas. Chcemy być podwykonawcami w języku polskim dla zagranicznych biur tłumaczeń.
To ma też wiele, wiele plusów również i dla zagranicznych partnerów. Przede wszystkim jesteśmy tu na miejscu w Polsce, jesteśmy rodzimymi użytkownikami tego języka, potrafimy zaoferować te tłumaczenia w bardzo dobrej jakości i po atrakcyjnej, po atrakcyjnej cenie. Tyle jeśli chodzi o rozwój organiczny, natomiast w zakresie rozwoju akwizycyjnego, czyli naszego dzisiaj priorytetu, mówimy tutaj o skokowym wzroście wartości naszego przedsiębiorstwa. Na to postawiliśmy, to jest nasze główne zadanie. Jesteśmy pionierem konsolidacji rynku usług tłumaczeniowych w Polsce. I oczywiście ten, ta analiza i jakby podejście do przejmowanych przedsiębiorstw ma wiele aspektów. Przede wszystkim szukamy podmiotów, które cechują się pewną charakterystyką, której nam dzisiaj brakuje. Tak? Szukamy, powiedzmy, brakuje nam pewnych kompetencji w dziedzinie na przykład I T. Szukamy więc podmiotu, który specjalizuje się w tej branży, ma klientów z tej branży. Analizujemy ten podmiot, analizujemy jego kompetencje, grono klientów. Oczywiście używamy też no, standardowych i, i przyjętych rynkowo wskaźników, na przykład e, e, mnożników EBITDA czy, czy wycen przychodowych. E, korzystamy tutaj, wspieramy się oczywiście prawnikami, doradcami finansowymi. Sami analizujemy takie, takie przejęcie pod wieloma jakby aspektami. Prowadzimy pełne badanie due diligence i decydując się na, na akwizycję, przejmujemy taki podmiot w ramach określonej struktury. Mamy pewien modelowy, modelową wizję transakcji i, i zbudowaliśmy tutaj taki schemat polegający na trzech etapach. Ponieważ przejmując biuro tłumaczeń musimy mieć w głowie zawsze to, że przejmujemy, nie przejmujemy majątku trwałego, nie przejmujemy pewnych aktywów, przejmujemy przede wszystkim zespół i grono klientów. Ten strumień przychodu, który jest dla nas kluczowy, jego utrzymanie jest naszym priorytetem. I tak strukturyzując transakcję, staramy się zabezpieczyć ją możliwie najlepiej, tak żeby właśnie zabezpieczyć ten przychód, który tak naprawdę kupujemy. Dlatego dzielimy tę transakcję, taki nasz modelowy scenariusz, oczywiście e, e, końcowa transakcja jest efektem negocjacji stron, natomiast model, do którego dążymy, wygląda w ten sposób. Cena, na którą się umawiamy z naszym, z naszym partnerem, zostaje podzielona na trzy sposoby. Przede wszystkim e, płacimy naszemu partnerowi upfront w gotówce, który daje mu pewien komfort, poczucie tego, że już nie musi swoim biznesem zarządzać, ma pewien spokój, ponieważ otrzymał pewien, pewną część zapłaty ceny. Następnie próbujemy rozliczyć część transakcji w naszych akcjach. Stąd też debiut na giełdzie, o którym będę mówił później, jest, jest tutaj bardzo ważny, ponieważ nasze papiery stają się niejako naszym środkiem płatniczym. Więc zabezpieczając, co, co lepiej zabezpieczy nasz przychód, aniżeli jak nie to, że były właściciel będzie również naszym akcjonariuszem, będzie dbał o ten przychód jako swój własny. Dlatego część ceny znowu w ramach określonych parametrów rozliczamy w naszych akcjach. A trzecia, trzeci element tej transakcji to taka opcja earnout. Znowu bardzo motywująca dla byłego właściciela. Chcemy mu dać Pewien komfort działania przez powiedzmy rok czasu, albo cztery lata, trzy lata, dwa lata, zależy jak się umówimy, żeby miał pewną motywację również i finansową do dbania o ten przychód, który od niego przejęliśmy, dbania o swoich klientów, o zespół, który przyszedł do nas razem, razem z, z, z daną akwizycją. Myślę, że taka opcja earnoutowa jest dla niego bardzo motywująca, daje mu konkretne zabezpieczenie finansowe na, na przyszłość. Tak wygląda rozwój, rozwój poprzez akwizycję.
dwa tysiące czternasty rok to solidne wyniki i kontynuacja polityki firmy. Spółka wygenerowała pięć milionów jedenaście tysięcy trzysta złotych przychodów, co oznacza wzrost o pięćdziesiąt pięć przecinek jeden procent rok do roku. Tak istotny wzrost przychodów jest przede wszystkim efektem konsekwentnej realizacji strategii rozwoju poprzez konsolidację krajowego rynku usług tłumaczeniowych. Wynik z działalności operacyjnej powiększony o amortyzację to kwota pięćset czterdzieści trzy tysiące siedemset złotych, co oznacza wzrost aż o dwieście siedemdziesiąt jeden przecinek dwa procent rok do roku. Wynik netto spółki wyniósł sto osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych, wzrost o sześćset siedemdziesiąt pięć przecinek siedem procent rok do roku.
I tak historycznie realizując ten, ten plan, który sobie założyliśmy, oczywiście potrzebowaliśmy zorganizować, znaleźć finansowanie na jego realizację. Dlatego wyemitowaliśmy jak do tej pory dwie emisje, dwie serie obligacji. Serię A zapadalną już w maju tego roku, na której zresztą spłatę mamy już przygotowane środki, oraz bardzo niedawno, kilka miesięcy temu, końcem zeszłego roku, początkiem tego roku, serię B dwuipółletnią. Wyemitowaliśmy również jedną serię finansowania typu equity. Zebraliśmy około sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych właśnie w ramach takiego pre-I P O od inwestorów głównie indywidualnych. To nam pozwoliło na sfinansowanie dotychczasowych transakcji, jak również za, zabezpieczyło pewną, pewną część finansowania potrzebnego do dalszych planowanych już akwizycji. Przede wszystkim chcemy być bardziej transparentni dla naszych klientów. Gro naszych klientów to właśnie spółki giełdowe. Sami będąc na parkiecie, mamy dużą siłę przekonania menadżerów, osób z działów zakupów do skorzystania właśnie z naszych usług. Myślę, że nasza pozycja będzie znacząco lepsza, będąc właśnie spółką notowaną. Druga przesłanka wynika z charakteru naszej działalności. Tak jak wcześniej wspomniałem, staramy się część akwizycji, część zapłaty ceny rozliczać w akcjach. To rozwiązanie ze wszechmiar dobre nie tylko dla nas, ale również dla byłych, byłych właścicieli. Gwarantuje pewną łatwość, sprawność przekazania biznesu, biznesu w nasze, w nasze ręce. Daje nam poczucie komfortu, że ta inwestycja zwróci się nam w możliwie najkrótszym założonym, założonym czasie. Nasze papiery, będąc notowanymi na rynku, stają się niejako naszym środkiem płatniczym. Nasi, nasi partnerzy, druga, druga strona transakcji, sprzedający, bardzo chętnie je, je akceptują.
w rozliczeniu. To, to daje nam poczucie bezpieczeństwa, zapewnia, że byli właściciele są z nami dalej na pokładzie, są również i naszymi akcjonariuszami, dbają o ten przejęty biznes jako swój własny. I tak będąc właśnie na rynku, otwieramy przed sobą pewną możliwość finansowania akwizycji również i naszymi akcjami, co znacząco odciąża nasz cash flow, daje nam, daje nam poczucie bezpieczeństwa i pozwala na szerszą skalę działalności. I trzecim, równie ważnym aspektem, wynikającym również z charakteru naszej inwestycyjnej działalności, jest ciągła potrzeba finansowania. I tak będąc spółką notowaną na giełdzie, otwieramy sobie drogę do funduszy inwestycyjnych finansujących spółki właśnie będące na giełdzie. Również mamy możliwość tańszego finansowania dłużnego, jesteśmy spółką bardziej wiarygodną, przez co podmioty udzielające takiego finansowania chętniej z nami rozmawiają. Tu mogę powiedzieć też, że, że zaraz po ogłoszeniu planów debiutu, po, po opublikowaniu pierwszych raportów i komunikatów zgłosił się już do nas jeden fundusz inwestycyjny zainteresowany inwestycją w naszą, w naszą spółkę. Naszym inwestorom nie możemy obiecać realizacji wyników finansowych, nie możemy obiecać konkretnych cyfr i liczb, natomiast obiecujemy, że damy z siebie wszystko, żeby zrealizować to, na co się umówiliśmy. Damy z siebie wszystko, poświęcimy temu całe nasze serce. I tak nasza, nasza działalność ma charakter e, bardzo atrakcyjny dla inwestorów. Wydaje mi się, że e, profil naszej działalności, czyli branża usługowa, jest dla inwestorów o tyle ważna, że przy stosunkowo wysokich marżach, które realizujemy, w momencie rozliczenia transakcji akwizycyjnych, które już zrobiliśmy i które planujemy, będziemy spółką czysto dywidendową. Jesteśmy spółką typu cash cow. W momencie, kiedy rozliczymy już transakcję, płacimy po prostu dywidendę. Płacimy tak naprawdę do stu procent zysku netto w dywidendzie naszym, naszym inwestorom. Oczywiście dalsze przeznaczenie zysku będzie poddane za każdym razem dyskusji właśnie naszym akcjonariuszom. I tak oczywiście może zdarzyć się sytuacja, w której na stole będą leżały bardzo ciekawe oferty kolejnych akwizycji i wspólnie zdecydujemy się przeznaczyć te środki na kolejne przejęcia. Ale tu jest ten, ten element transparentności, otwartości i pewnej e, komunikacji z rynkiem, e, którą, na której bardzo mi zależy. Chcę, żeby te decyzje, które, o których mówię, były właśnie przedmiotem dyskusji naszych akcjonariuszy w ramach procedury walnego zgromadzenia, w tym przede wszystkim i, i również tych akcjonariuszy mniejszościowych, którzy mam nadzieję, że w tych zgromadzeniach będą uczestniczyli. Więc mamy, mamy do wyboru albo dywidendę i, i, to, i to mogę obiecać, że w momencie, kiedy spółka wypracuje zysk i nie będziemy nie będziemy potrzebowali finansowania na dalsze akwizycje, będziemy po prostu wypłacali dywidendę, albo wspólnie decydowali o tym, że na stole leży bardzo ciekawa oferta kolejnej akwizycji, na którą wspólnie zdecydujemy się przeznaczyć te, te wypracowane zyski.
Firma w liczbach. dwadzieścia lat doświadczenia, siedemdziesiąt języków w ofercie, ponad dwa miliony stron tłumaczeń, ponad sto tysięcy godzin tłumaczeń, tysiąc dwieście współpracujących tłumaczy, tysiąc czterysta klientów korporacyjnych w prawie każdej z branż, ponad stu klientów instytucjonalnych.
A my, inwestorzy, będziemy bacznie śledzić spółkę, jak tylko wejdzie już na rynek kapitałowy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tomasz Jaroszek, Inwestor T V.